Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie w nowym vlogu i to jest vlog na temat prezentów dla host rodziny i wydaje mi się, że na pewno ten vlog przyda się dla osób, które przylatują do U S A jako au pair. Miałam już nie nagrywać vlogów na temat au pair, ale yy, no, siedzę na niektórych forach dla au pair i cały czas pojawiają się pytania typu co kupić dla host rodziny, mam właśnie problem i nie wiem, jak sobie z tym poradzić. I tak szczerze mówiąc, to ja osobiście podeszłam do tego naprawdę z dystansem, ponieważ jak wiemy, dużo au pair przylatuje do, nie do biednych rodzin, tylko takich dosyć tych zamożnych rodzin i te rodziny mają przeważnie wszystko. Po drugie, my zarabiamy tylko dwieście dolarów tygodniowo. Ja nie jestem w stanie im kupić, za os-, bo mam pięć osób w domu, nie jestem w stanie po prostu kupić prezenty z jednej osobie za dwieście dolarów i wydać tysiąc dolarów, gdzie w miesiąc zarabiam osiem stówek. Ja wydałam gdzieś około stu pięćdziesięciu dolarów, czyli to wychodziłoby tak gdzieś około trzydziestu dolarów na osobę. Ja Wam je pokażę, te prezenty, nie są to jakieś super fajne prezenty. Ja przeważnie gustuję w prezentach, które są e, użyteczne, więc e, każdy ma inne opinie i może się nie zgadzać z tymi prezentami, natomiast to jest taki, to jest taki właśnie osobisty filmik e, pokazujący i mówiący Wam, no, że naprawdę nie przejmujcie się tym tak bardzo, ponieważ e, możecie również e, zaczerpnąć rady poprzedniej au pair, jeżeli macie z nią kontakt, zapytać się, co kupowała, czy to się sprawdziło, czy to w ogóle miało jakiś sens. Ja zaczerpnęłam e, opinii poprzedniej au pair, która mi stwierdziła, że niestety nie kupuj nie wiadomo czego, ponieważ oni i tak tego nie będą używać e, i to jest bez sensu. Starałam się, wiadomo, prezenty muszą być, więc starałam się kup-, kupić jakieś takie użyteczne rzeczy i mniej więcej dostosowałam, myślałam o nich długo i dostosowałam do potrzeb tej danej osoby w mojej rodzinie. Zacznijmy od e, najmłodszej osoby, czyli od e, chłopca, który ma dziewięć lat, który bardzo lubi Star Warsy i postanowiłam, że kupię mu taki oto e, kocyk ze Star Warsów, ponieważ on codziennie rano przychodzi, e, jest mu zimno i przychodzi w takim starym, e, dziurawym kocu do kuchni i mam nadzieję, że będzie go używał, ale oczywiście nie daję sobie uciąć głowę. Kosztował on czternaście dziewięćdziesiąt, czyli piętnaście dolarów i wydaje mi się, że jest to taki dosyć użyteczny prezent. Następną rzeczą, jaką mu kupiłam, jest to kubek ze Star Wars. E, kosztowało dziesięć dolarów, kupiłam go w C V S-ie, jak i również ten koc. E, przeważnie w C V S-ie są takie super jakieś prezenty, promocje i można tam coś zakupić. Plus do tego kupiłam mu książkę. Książkę, on, on bardzo lubi czytać książki i to jest taka właśnie, e, The Night Before Christmas, czyli noc przed świętami i wydaje mi się, że, że będzie ok.
E, nie będę kupowała żadnych słodyczów dla nich, ponieważ oni mają bardzo dużo słodyczy i nie chciałabym tutaj nic im kupować. Myślałam o słodyczach polskich, lecz na początku też kupiłam słodycze polskie i powiem Wam, że oni średnio przepadają za tymi słodyczami, ponieważ my nie mamy wystarczająco słodkich słodyczy, a oni e, mają bardzo słodkie te słodycze i oni nie chcą być niemili, ale ja doskonale wiem, że te słodycze dla nich nie są zbyt super smaczne, ponieważ nie są wystarczająco słodkie. Raz mi po prostu powiedzieli, i to w poprzedniej mojej rodzinie, jak i również w tej, yy, powiedzieli mi, że no, macie dobre, pyszne słodycze, ale one nie są takie wystarczająco słodkie jak nasze amerykańskie. No ja na przykład nie lubię za bardzo słodkich, ja uważam, że mamy bardzo dobre słodycze. Jeżeli chodzi o dziewięcioletnią dziewczynkę, którą się opiekuję, kupiłam jej, wydaje mi się, że kupiłam jej taki użyteczny prezent. Pakuję również do skarpety. Ta skarpeta, za tą skarpetę dałam dolara, kupiłam ją w Dollar Store, jak i kupiłam jeszcze tą zieloną. Tutaj również te, te skarpety są bardzo, bardzo modne w Stanach, ale nie wydawałam jakichś piętnastu dolarów za skarpetę, ponieważ widzę, że oni tam mają bardzo dużo za, przede mną tych skarpet, więc dla mnie to było bez sensu. Pierwszą rzeczą, jaką mi kupiłam, to skarpetki. Ona bardzo lubi w takich skarpetkach chodzić, zapłaciłam za nie cztery dolary. Chciałam pojechać do Primarka, ale nie miałam czasu. W Primarku jest bardzo takich dużych rzeczy, bardzo jest dużo takich rzeczy dla takich dziewczynek w jej wieku. Plus do tego takie mydełka, które to również są w Primarku. Za nie dałam około dolara. Rozpuszczalne mydełka, gąbeczka do tego, bo ona bardzo lubi takie rzeczy. I coś, co się jej bardzo, ale to bardzo spodoba, czyli to są lakiery do paznokci. Ona po prostu strasznie uwielbia malować paznokcie u stóp i u rąk. Ona ma około dziesięć lat i w szkołach się tutaj zgadzają na takie coś. No, wydaje mi się, że w Polsce chyba się nie zgodzili. Za moich czasów a nawet się nie było wolno malować do szkoły. I powiem Wam, że kiedyś jak się tak mocno malowałam, jak wprowadzili zakaz malowania się do szkoły, to teraz coś mi się odechciało do końca życia <laughs> chyba. Plus do tego takie pudełko e, za pięć dolarów, ona bardzo lubi. W środku do tego kupiłam takie dwa kubeczki za dolara mikołajkowe. O, e, otwieram je z papieru i pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. E, coś takiego. E, taki kubeczek kosztował e, dolara w Dollar Store. Wiem, że ona zawsze przyprowadza koleżankę do domu i, i piją sobie hot chocolate albo takie, takie jakieś różne ciepłe napoje. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moją tą małą dziewczynkę. Najtrudniejszy prezent, jaki kupiłam, to jeszcze, jeszcze go nie skończyłam. Jest to prezent dla chłopaka, który ma czternaście lat i to był dla mnie po prostu horror. Ja nie wiedziałam, co mu kupić, myślałam o tym chyba tydzień. W końcu tutaj mogą się pojawić różne komentarze typu przecież to nie jest prezent. Jest to karta z Apple'a za dwadzieścia pięć dolarów. Plus do tego mam w planie mu kupić jakieś czekoladki.
E, I możecie mi powiedzieć, że to nie jest prezent, prawda? Bo to jest karta z Apple'a i widać, że na nim jest dwadzieścia pięć dolarów. Ja uważam, że on bardzo lubi Apple'a, on bardzo, on sobie chce kupić iPhone'a siedem e, i on bardzo lubi słuchać muzykę i wiem, że kupuje muzykę, więc wydaje mi się, że to jest ok. Poza tym prezent jest to coś, co podarujemy drugiej osobie. Dla host dad kupiłam zestaw z Dove. Oczywiście nie jest tutaj, że to nie jest żadna reklama Dove'a, tylko po prostu wydaje mi się, że Dove to, jest, to są jedne z takich kosmetyków, takich jednak delikatniejszych. Mają swój zapach taki bardzo delikatny i, i wydaje mi się, że jest ok. Za to zapłaciłam dziesięć dolarów, ale się wykosztowałam, prawda? <laughs> Dla host mom był to dosyć trudny prezent, ponieważ ym, o, ja wiem, że ona się będzie cieszyła z wszystkiego. Kupiłam jej takie, e, to nie są serwetki, jak to się nazywa? To są takie pot holders, czyli to są do garków, do, utrzyma-, do trzymania garków. Ona ma naprawdę takie stare, dziurawe rzeczy i za to zapłaciłam dolara. I ja, ja na pewno wiem, że ona się z tego ucieszy, ponieważ ona ma strasznie, ale to strasznie zaniedbane te rzeczy. Kupiłam jej w polskim sklepie świeczkę, świeczkę z polskiego sklepu e, świąteczną e, z firmy Płomyk. Nie, nie chcę tutaj reklamować firmy, ale bardzo mi się podobały ich wyroby. Były to takie e, ręczne, malowane i stwierdziłam, że właśnie e, tą świeczkę jej zakupię. Plus do tego kupiłam taki zestawik e, myć do, do kąpieli, czyli jakieś żele pod prysznic i tak dalej. To jest firma Baileys, e, chyba dobrze przeczytałam. Wiem, że w Anglii ta firma była, więc ona jest dosyć sławna i za to zapłaciłam dziesięć dolarów. Jest to również zestaw z C V S-a. To by było na tyle, jeżeli chodzi o prezenty. Tak jak mówię, nie oceniajcie mnie pod tym względem, ponieważ mnie tutaj nie stać na prezenty, żeby kupić host rodzinie każdej z osobna prezenty za pięćdziesiąt dolarów na jedną osobę i wydać dwieście pięćdziesiąt, bo tak by się to kalkulowało. Ja wiem, że są dziewczyny, które kupują e, drogie prezenty. Okej, ja niestety w tym okresie, że tak powiem, nie wykosztuję się, ponieważ wylatuję na wakacje i nie jestem w stanie tutaj kupować jakichś mega, mega drogich prezentów. Ja osobiście tutaj mówię szczerze, że moja rodzina nie wiedziała, co mi kupić i moja rodzina... Tutaj właśnie, coś Wam powiem, taką ciekawostkę na koniec, że amerykańskie rodziny przeważnie pytają się dziewczyn, co chcesz pod choinkę, zrób mi listę. Tutaj jest coś, to jest po prostu coś normalnego na święta, że pyta się, proszę napisz mi listę, albo każdy członek w rodzinie piszą sobie listy i kupują sobie prezenty, bądź na przykład kupujecie jakiś ciuch czy cokolwiek, bierzecie paragon, kupujecie prezent, kupujecie prezent, wsadzacie prezent do środka, plus wsadzacie rachunek i wtedy ta osoba może sobie wymienić ten prezent. Dla mnie to jest takie trochę Dziwne, ponieważ ja uważam, że jak się już kupuje prezenty, powinniśmy się z tego cieszyć, ale te, jest to właśnie w kulturze, że normalne to jest po prostu kupić komuś prezent i ktoś Wam tutaj wsadzi rachunek i jeżeli dostaniecie kiedyś w Ameryce, będziecie w Stanach i dostaniecie, i nawet nie od Amerykanów, bo nawet i od Polaków dostaniecie taki prezent, ktoś Wam wsadzi rachunek, będzie ej, hello, ale to jest rachunek, <laughs> co ten rachunek tu robi? <laughs> Wiecie, nie powinno się pokazywać, ile kosztuje prezent. Ktoś Wam ma prawo powiedzieć, słuchaj, jeżeli Tobie się prezent nie podoba, możesz go iść wymienić do sklepu, tutaj masz rachunek. Ja nie lubię wymieniać prezentów, no chyba że ja, na przykład się rozmiar nie zgadza. Z jednej strony jest to dobre, z drugiej strony uważam, że na przykład ciuchów to nie powinno się za bardzo kupować, bo może się komuś nie spodobać, więc te, nie zdziwcie się, że na przykład jak ktoś Wam kupi prezent i w, w środku będzie rachunek. E, I tak, plus do tego wiadomo, te prezenty też muszą być fajnie, fajnie muszą być jakoś e, opakowane. Ja zakupiłam takie jakieś y, kokardeczki za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i do tego papier na prezenty. Wydaje mi się, że papier na prezenty pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, nie wydaje mi się, że y, to jest jakieś, jakieś super drogie, ale mam nadzieję, że się prezenty im spodobają. I chciałam Wam dodać taką ciekawostkę, do której miałam wrócić, czyli co host rodzina ma Ci kupić pod choinkę. E, przeważnie to jest tak, że oni mają problem z tym i oni się pytają, co, z czego byś była zadowolona. Ja poprosiłam moją host rodzinę o pieniądze. <laughs> Po prostu powiedziałam, że najlepszym prezentem dla mnie by było dosyć trochę jakieś naprawdę bardzo małe pieniążki, skromnie. E, poprosiłam, powiedziałam, że proszę o jakiś, jakiś podarunek, ja sobie coś zakupię, niż żebyście chodzili za prezentami, że to nie jest bez sensu, że ja mam pocket money i że naprawdę przydałyby mi się pieniądze i nie wstydźcie się o to prosić, bo w sensie, że po prostu tutaj jest tak, że na przykład y, dziewczyny piszą, że ja chcę iPhone'a, ja chcę to, ja chcę tamto, nie? Y, I dobrze, jeżeli ktoś wam, oni mają dosyć dużo pieniędzy i jeżeli oni was się pytają, co chce od pieniędzy, to nie, nie świećcie tą polską naszą skromnością, którą ja naprawdę kocham, uwielbiam, że my jesteśmy skromnymi ludźmi i naprawdę tutaj y, dla nas y, zapytanie się o, o, o jakiśkolwiek prezent robi dla nas wielki problem i ja naprawdę to uwielbiam, ale przemyślałam dosyć długo, y, przemyślałam to i chodzili, pytali się mnie miesiąc, czy chciałabym to, czy chciałabym tamto, a ja mówiłam, a nie, nie, jednak nie, nie, nie bądźcie źli, ale nie chodziło mi po prostu o to, że ja tego nie chcę, tylko mi tak było głupio, no po prostu mi jest głupio i w końcu stwierdziłam, a raz się żyje kozie śmierć, powiedziałam, że jeżeli macie mi, chcecie mi kupować prezent, to najlepiej dajcie mi pieniądze, bo wydaje mi się, że to jest taki dosyć skromny prezent, e, pieniądze, nawet jeżeli, jeżeli ktoś Wam ofiaruje dwadzieścia dolarów, to dobrze, możecie sobie kupić zawsze coś, jakieś, jakąś, nie wiem, czekoladę, kawę, cokolwiek.
Bo my wiemy, że nam jest ciężko tutaj będąc na au pair, nie oszczędzać potrafimy, ale niestety te pieniądze się nam zawsze przydadzą, prawda? Niż coś, co by było nieużyteczne. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że dałam jakieś rady przyszłym au pair, które będą wlatywać za rok, może dwa. E, więc e, oczywiście, jeżeli chodzi o opinię tych prezentów, e, zostawcie ją dla siebie, ponieważ to są prezenty naprawdę bardzo skromne, mogą się Wam nie spodobać. Wybaczcie mi, ale każdy tutaj kupuje indywidualne prezenty i wydaje mi się, że chcia-, chciałam Wam tylko zrobić taki filmik pokazujący, że nie ma co się martwić i naprawdę nie przejmujcie się tymi prezentami, nie jest to nic strasznego, a wiem, że bardzo, ale to bardzo dużo osób przejmuje się, co kupić swojej host rodzinie. Okej, to by było na